Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym materiale, tym razem materiał, w którym zaprezentuję wam kilka ciekawostek i trików na temat kasyna, które pojawiło się w G T A Online, więc zapraszam do oglądania. A więc pierwsza taka ciekawostka, powiedzmy, na temat tego kasyna jest taka, że jeżeli podjedziemy tutaj, to jeżeli podjedziemy normalnym pojazdem, to wiecie, że ten pojazd po prostu zostanie tam zabrany. Jeżeli podjeżdżamy pojazdem uzbrojonym, typu właśnie opresor, no to tego pojazdu nam nie zabiera. I to jest w sumie logiczne, prawda? Więc możemy tutaj podlecieć w to miejsce. I teraz zobaczcie, że jeżeli chodzi o parking tego penthouse'u, czyli nie nasz garaż, tylko sam parking, czyli tam, gdzie możemy się spotkać z innymi graczami, no to zobaczcie, że tego pojazdu tam zaparkować nie możemy. Czyli na tym parkingu tylko mogą być cywilne pojazdy. Super. Znajdujemy się aktualnie w środku kasyna i tutaj reszta odcinka będzie się działa. Więc zaczniemy od tego podium i trochę wam o nim opowiem. Po pierwsze, samochody na tym podium będą zmieniały się najprawdopodobniej co czwartek. Więc co czwartek inna furka tutaj będzie i będzie możliwa do wygrania na tym kole fortuny, do którego później przejdziemy. Dobra, co się stanie, jeżeli wygrasz to na kole fortuny? No, dostaniesz autko, które będziesz mógł dać sobie do któregokolwiek garażu, ale jak go wygracie, od razu sprawdzajcie, czy macie na nim ubezpieczenie, bo jest problem z tym, że niektórzy tego ubezpieczenia nie dostają. Dalej. Jeżeli je wygrałeś, myślisz sobie, nie potrzebuję tego autka, chcę je sprzedać. Sprzedajesz je niestety za zero, albo po prostu jeżeli je stuningowałeś, to tam lekki zwrot kosztów tuningu dostaniesz, ale będzie to naprawdę niewiele. Ale co się stanie, jeżeli masz ten samochód już i wygrasz kolejny? Czyli po prostu kupiłeś ten samochód, wygrałeś potem go na kole fortuny. No to niestety dostaniesz kolejną kopię, która będzie za zero, więc w tej sytuacji polecam wam po prostu sprzedać swój stary egzemplarz, a następnie stuningować ten nowy. Ale jest jeszcze inna opcja. Co się stanie, jeżeli wygrasz to autko z koła fortuny, a następnie wygrasz kolejne autko z koła fortuny? No powiem ci tyle, że nie wygrasz kolejnego auta z koła fortuny, ponieważ z tego co wiem, po prostu zamiast samochodu dostaniesz punkty R P. Tyle. W tym miejscu możemy kupić sobie żetony, więc podchodzimy, korzystamy z usług i kupujemy pięćdziesiąt tysięcy. Proszę bardzo. I teraz, co ile możesz kupić te żetony? No co czterdzieści osiem minut w grze, więc spoko, znaczy w grze. W prawdziwym życiu co czterdzieści osiem minut. Dlaczego czterdzieści osiem? Dlatego, że tyle trwa właśnie dzień w G T A. E, dalej, mamy tutaj opcję premia gościa i tą premię możemy odbierać raz dziennie i to jest tysiąc żetonów. E, ilość żetonów, które możemy kupić, zależy od tego, czy mamy kupiony penthouse, czy go nie mamy. Dobra, lecimy dalej.
Kołem fortuny możemy zakręcić raz na dwadzieścia cztery godziny. Niestety nie raz dziennie, a to trochę się różni, dlatego że jeżeli byłaby to opcja, że raz dziennie, no to po prostu byśmy wstawali na przykład o dwunastej sobie z łóżka, bo są wakacje. Kręcimy sobie na przykład o piętnastej, następnego dnia wstajemy sobie o dwunastej, odpalamy kopa wcześniej i kręcimy sobie o trzynastej. No niestety, po prostu jeżeli zakręciłeś o godzinie piętnastej, to następnego dnia teraz musisz zakręcić przynajmniej o piętnastej jeden. Więc lipa. I w ogóle po co sama mi odeszła od koła fortuny, żebym nie blokował dostępu. Super. Pewnie zauważyliście, że chodzenie po tym kasynie jest trochę upierdliwe i chodzimy naprawdę bardzo, bardzo wolno po nim. Jest na to trik. Wystarczy, że odpalimy pierwszą osobę. Proszę bardzo. I teraz napiszę S, żeby mój kolega mógł iść. Patrzcie, dałem mu fory i teraz ja idę, patrzcie. On cały czas idzie tą samą trasą co ja. A zobaczcie, jak go odstawiłem. Widzicie? On jest dopiero tam. Dwa razy, a nawet trzy razy szybciej idziemy, więc warto korzystać z tej opcji, czyli pierwsza osoba. Teraz wam to pokażę, jak to wygląda z perspektywy osób, które was będą oglądać, jak chodzicie na dwójce, że tak powiem. Więc e, ja idę normalnie, on na pierwszej osobie, zobaczcie. Jak nienaturalnie sunie. Widzicie to? Co tu się odwala? Masakra. Napiszę mu. Widzicie to? Naprawdę, Rockstar? Dobra, skoro znamy już trik, no to możemy już na pierwszej osobie prowadzić dalszą część odcinka, żeby trochę nie przynudzać. I tu macie sklepik. I te rzeczy w tym sklepiku będą się zmieniać z czasem. Czyli po prostu. Yy, mamy tutaj mokasyny, jest ich cztery, buty do biegania, tutaj są te wszystkie przedmioty, ale widzicie, że tutaj są gwiazdki obok, to znaczy, że nie wszystkie przedmioty zobaczyliśmy. A widzicie, że wszystkie nawet kupiłem, a to wygląda, że jeszcze ich nie kupiłem nawet. W niektórych opcjach jest jeszcze lepiej, bo zobaczcie, że e, tutaj płaszcze. Żadnych płaszczy w tej kategorii nie ma. A jest kategoria, nie? Tutaj do, wiecie, do wyboru. Jest jeszcze kilka takich przypadków, ale nie wiem, czy na szybkości je znajdę.
A raczej nie. Tak czy siak widzicie, o co chodzi. I ogólnie te przedmioty będą wchodzić co tydzień, najprawdopodobniej. Jeszcze dokładnie nie znamy daty, ale Rockstar napisał, że te przedmioty będą się zmieniać. Tak samo jak te przedmioty, które kupujemy do naszego penthouse'u. Typu obrazy, jakieś tam rzeźby. Te rzeczy będą się zmieniać z czasem. Czyli nie, cał-, nie dostaliśmy całości po prostu na start. Prosta sprawa. Mamy sporo automatów do wyboru i one mają czasem różne zasady, ale głównie chodzi o to, żeby pociągać wajchę, prawda? Inaczej nie da rady. Ale dużo osób nie wie, że jest automat, na którym możecie wygrać nawet dwa i pół miliona. Jest to na przykład ten automat Diamond. Płacąc dwa i pół tysiąca żetonów macie szansę na wygranie dwóch i pół miliona. Więc sporo. I do tego automatu może sobie zasiądziemy. Proszę bardzo. I teraz mamy tutaj dwie opcje do wyboru. Najpierw zwiększymy sobie stawkę na maksa, a następnie klikamy albo Enter w przypadku P C-ów. Ja po prostu klikam w ten przycisk i jest spoko. Niestety przegrałem, ale jest też druga opcja i ta opcja po prostu, y, działa, kiedy klikamy Page Up. I to wygląda w ten sposób. I to jest o wiele bardziej miłe dla oka, prawda? Pokażę wam, jak to wygląda z innej perspektywy. Zobaczcie. Albo wajcha, albo przycisk. I moim zdaniem wajcha jest bardziej efektowna, prawda? I ta muzyczka. No niestety. Za mną znajduje się biuro pani Baker, więc możemy sobie do niego wejść. Więc wchodzimy przez te drzwi i tutaj mamy opcję odpalenia sobie misji, ale nie musimy tego robić, możemy po prostu pójść sobie dalej. I zobaczcie, że mamy całe biuro tej pani Baker otwarte i możemy w nim sobie trochę pobiegać. A także na przykład wyjąć telefon, zrobić sweet fotkę, więc spoko opcja.
Hello, sir.
Mamy tutaj sekretarkę i zobaczcie, że także tutaj, w tym miejscu jest to całe biuro.
What can I help you? Ready for you?
Super sprawa. Niestety tego szampana nie da się tutaj użyć, ale zobaczcie, że ta pani tutaj sobie siedzi i pije. I wierzcie mi, że robię piąte podejście do tej scenki w materiale, ona dalej to pije.
To me up here. How long you think before
Jak ona nienaturalnie porusza tą gębą. Ja pierdzielę. Dobra, nieważne. Jest pani Baker. Jest także jej komputerek. No ale zobaczcie, jakie to jest pa-, piękne miejsce, nie? Piękny interior. Możemy tutaj sobie potańczyć. Odpalić F jeden.
I na przykład tutaj podejść do niej, ustać tak, nacisnąć F jeden
Excuse me there.
i wrzucić to na miniaturkę. Czajcie? Super opcja. Więc jeżeli ktoś lubi sobie kręcić jakieś tam filmiki, robić fotki, no to to miejsce moim zdaniem jest idealne, bo daje sporo możliwości. Bardzo ładnie wygląda. Akurat zaatakowali mnie wytwórnie, ale uważam, że chyba przedstawiłem wam wszystko, co jest ciekawe w, w kasynie. Może zrobię osobny odcinek o penthouse, jeżeli coś ciekawego znajdę, więc dajcie znać, czy wam się podobało, łapką w górę, jeżeli chcecie po prostu takich materiałów więcej. Więc ja się z wami żegnam. Siemano, rapa, cześć, elo!